Witam w kolejnym odcinku serii filmików Polecam. Dzisiaj chcę polecić film dokumentalny serii Czy świat oszalał? Europa XXL. Jest to film podzielony na kilka odcinków, mówiący głównie o problemie otyłości, uświadamiający m.in. to, że otyłość to nie tylko kwestia jedzenia, ale również kwestia hormonów. Uświadamiający również to, że trzeba o siebie dbać. Linki do tych części, do tych filmów znajdziecie pod tym filmikiem moim. Do zobaczenia. Pa!